Oczywiście znowu robimy drugą część e, wideo z e, robienia tego domku, a więc e, już zaczynając, e, to oczywiście e, teraz muszę wyczyścić całe mleku, bo wszystko mi nie będzie potrzebne. E, Okej. I wchodzimy do domku swojego pięknego, na razie ciemny cały oczywiście. I teraz bierzemy, już wam mówię co, bierzemy e, ogrodzenie poddębowe i tu, albo tu robimy stolik. Ja bym bardziej wolał o tutaj. Bierzemy oczywiście dywanik, jakże inaczej. Czar- najlepiej czarny. O, i mamy stoliczek pierwszy. Teraz, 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 teraz już wam mówię, co robimy. Bo bierzemy e, kompostownik, kompostownik, czek, który kładziemy o tutaj. Teraz bierzemy doniczkę e, i bierzemy kwiatka jakiegoś. Jak na moje tu będzie różyczka, tulipanek czy nas pasował. O kurde. O kurczak, tego nie przemyślałem. Tego na pe- tego w ogóle nie przemyślałem. Możemy też tak, nie. Wiem jak, wiem jak. Ja mam spoko na to plan. Ja, e, weźcie słodki dębowe i zróbcie. O. O tak. O, i teraz tak będzie wyglądać. Jak dla mnie spoko. Tutaj będzie przejście do tego. No i co do tych ozdób, to jeszcze tu robimy sobie siedzonko. Oczywiście. Siedzenia muszą być. E, no. Więc to chyba tyle na ozdoby, bo to jak widzicie to jest mały domek, ale zaraz, zaraz, jeszcze nie. Bo trzeba zrobić wejście na górę. Aha, zapomniałem, dobra. Tak, okej. Robimy wejście na górę. Ja mam taką pogodę. Pochwalcie się w komentarzach, jaką wy macie pogodę w Minecrafcie. Ja to może usunę i zrobimy to może o tutaj. A tutaj, patrzcie, jaki mam po, e, pomysł magicowy. E, po, e, ja, tutaj, ja tutaj w takich miejscach kładę po prostu biblioteczki. A tutaj możemy światełko postawić.
No. Wchodząc na górę, e, tak to się musi prezentować, ale nie od teraz. Kładziemy tutaj tak schodeczki, żeby to tak wyglądało do dołu. I jak są już tak schodeczki, to oczywiście bierzemy, jak gdzie inaczej półpłytki, których nie widzę. O, są bloki. Bierzemy półpłytki drewniane. Oczywiście mój pad świruje. Mój pad mega świruje. Oczywiście. Ale będę próbował się nie denerwować. Okej. Okay. Dobudujemy takie coś. O. I drugie takie coś. Czekajcie. Okej. Okay. Ja to tak wyglądało pięknie. Eee, I teraz bierzemy płoteczki i robimy tutaj takie ogrodzenie. Eee, dosłownie o takie. Żeby to, patrzcie, o tak wyglądało. E, to, e, tutaj, jak macie to całe, tu e, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem na ośmiu kratkach, a ten płotek mamy na jeden, dwa, trzy, cztery, na czwartej. E, e, a więc tak to się prezentuje. Tu długość płotka to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kratek. siedem na cztery. I teraz jak to woli, możemy robić tak, ale moim zdaniem e, ja sobie tak zrobię przynajmniej. E, ja sobie zrobię o taki dywan, albo nie wiem jaki. Tak jeszcze do ogrodu pasuje. E, jakiś tam na przykład trzeba, żebyśmy zamiast tego, o, na przykład o taki. No. Okej. I teraz, czekajcie. Jak kto woli, ale ja bym zrobił na waszym miejscu i na swoim. Jak tu jest to wejście do góry, e, to ja e, by, bym teraz wziął deski drewniane. Deski drewniane. Mm, i zrobił na e, dwa kratki taki. O, żeby tutaj ta dziura od schodów była o tak. O. Okej. I teraz nie. Myślę, że, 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 że tak zrobimy. O. Jak tak mamy, to jeszcze jedną kratkę, żeby tu miało trzy kratki.
Okej. I e, e, ja bym do, budował jeszcze takie coś, o. I tak. Okej. Ja bym to tak zrobił. O. Bo tak to jest moim zdaniem mega ładnie. To ładnie, nie? Tu jest takie przejście. Można też tu dorobić. O. Okej. I jeszcze, o, tu można sobie strzelić. Tu można sobie, sobie na przykład, o, tutaj można sobie strzelić do nich coś tam to. O, no i tak, to się może prezentować na przykład moim zdaniem ładne. Ładne, e, ładny, nie? Ładny domek w miarę, w miarę. No i teraz robimy tu dach. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, przepraszam bardzo, jeszcze nie. Robimy to jeszcze jedną kratkę z wyż. O, to też z wyż oczywiście. Okej. I dopiero teraz robimy. Tutaj możemy zamiast tego bloku, o, zrobić tak coś. To też będzie bardzo ładne. O, o. Okej. No i jak dla mnie tak to może wyglądać. Okej. Jak dla mnie tak to może wyglądać. Jak ktoś woli, to można jeszcze tak sobie podmienić. O. Tak też ładnie. Ja tak na przykład zrobię. No i ale dach jeszcze oczywiście nieskończony. Tutaj kładziemy półpłytki do, tak żeby jedna kratka odstawała oczywiście. Jak w ładnym domku, nie? Go like i to, i to. You am missing why. You wanna cry. Okay. <laughs> Good time. Okej. Okay. A, no, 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 no. I kto? No i kto ma lepszy domek w Minecraft? Dobra, czekajcie.
Jeszcze tutaj możecie wbić korzeń. No i chilloutowy domek chyba skończony w tym momencie, nie? To możecie postawić schodka jakiegoś drewnianego. No na przykład tak zrobię. Jak wam, jak wam wystaje, to możecie sobie tak zrobić, jak, wam, jak oczywiście wystaje, nie? Bo jak wam nie wystaje, to nie róbcie specjalnie dziury. A tutaj to usunę, bo to nienaturalnie wygląda i wstawię sobie tutaj zwykłego dirta. Dziękuję za oglądanie. To chyba na tyle. Jak chcecie, to możecie sobie to jakoś uzdobić. Jak są otwarte komentarze, to w komentarzu dać zdjęcia, jak się da. Jakby sobie tylko zrobiliście. Albo napisać w komentarzu, jakby to sobie zrobiliście. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. No, a my chyba kończymy naszą przygodę, nie? Kiedyś się trzeba rozstać. Taki życie, taki kwiat. Okej, no a więc tak, mój domek się oficjalnie prezentuje. Nie mój w sumie, bo ja no, e, tutaj u niego nie, nie mieszkam w sumie. Patrzcie, ja sobie tak zrobiłem, na, e, że tutaj, patrzcie, na początku obej, odej, obejdę wam. Tu, e, tutaj, patrzcie, ma, macie wejście do domku, czekaj, zamknę się drzwi, czekajcie, tu macie. Tutaj mamy wejście do domu, u mnie tak to się prezentuje. E, tutaj, o tak, pięknie wszystko. No, więc zostawcie łapkę w górę, jak, po, jak podobały wam się domki, a my, a my kończymy, się rozstajemy z tą przygodą. Na razie. I jeszcze raz cześć, bo było mega fajnie, a więc nara. Nara.